Derby dla Motoru. Walka o finał baraży Ekstraklasy wygrana przez Motor Lublin. Dziś gospodarze wygrywają po rzutach karnych z Górnikiem Łęczna. Kanał 365 dni o piłce. Piotr Rzepecki, cześć. Jak się macie? Bo ja naprawdę no, gdzieś kotują się we mnie te wszystkie myśli. Przede wszystkim mordercza walka przez 120 minut, mega intensywny mecz. No ja to widziałem z bliska, z mojej perspektywy z murawy, no to już w ogóle gdzieś kosmos, także muszę powiedzieć, że naprawdę do każdej piłki, każdy centymetr, no to była naprawdę walka jako ogień. No i na samym końcu Motor zwycięża po rzutach karnych, natomiast zanim do tej karnej doszło, mieliśmy przede wszystkim w końcówce pierwszej części meczu tego karnego niewykorzystanego przez kapitana Ceglarza, ale później widzieliśmy też taki, powiedziałbym, mentalne podniesienie się tej ekipy, no bo nie chcę powiedzieć, że Motor wyglądał kiepsko czy słabo, natomiast wbrew pozorom, przynajmniej ja tego się nie spodziewałem, to Górnik Łęczna grał bardzo wysoko, gość naprawdę odważnie zaczęli, no i przez pierwszą połowę myślę, że dominowali. W drugiej no to już była taka wymiana ciosu, natomiast widać było, że obie ekipy też, powiedziałbym, bardzo rozważnie, bardzo ekonomicznie grają z taką świadomością, jaki jest tutaj ciężar meczu, no i do końca bramek nie oglądaliśmy. No i oczywiście dogrywka, no wiadomo jak to jest w tych dogrywkach, no to już jest naprawdę morderstwo, to jest thriller. Oglądałem naprawdę spektakl, tak? Nie boję się tego słowa. To był mecz duży, to był mecz mega ciekawy, mega intensywny. No i na samym końcu ta wisienka na torcie, czy właściwie truskawka na torcie, a więc konkurs jedenastek, gdzie no dużo lepiej wypada drużyna gospodarza. Przede wszystkim bohater nazywa się Kacper Rosa, to jest golkiper Motoru, absolutnie kapitalny konkurs jedenastek. Najpierw wybroniony, czy może inaczej, najpierw gdzieś zmylony tutaj rywal Ideja, który przestrzela, no a później w tym kluczowym momencie obroniony rzut karny Daniela Dziwniela. Muszę powiedzieć, że z takiej strony kibicowskiej naprawdę mecz na najwyższym poziomie, zarówno ten kocioł, zielony kocioł wypełniony po brzegi kibicami z Łęcznej, jak i cały stadion, cały obiekt wypełniony poza oczywiście sektorem gości, kibicami Motoru. Naprawdę gigantyczne widowisko, no i właśnie walka o Ekstraklasę. My już wiemy, że do finału awansował Motor. Pytanie, z kim zagra drużyna trenera Stolarskiego. Natomiast muszę powiedzieć, że moja pierwsza wycieczka do Lublina, natomiast na pewno nie ostatnia. Mecz fenomenalny, niesamowity doping, no i gdzieś te emocje na najwyższym poziomie. Być może tych bramek trochę brakowało, jeżeli chodzi o pierwsze 120 minut, bo myślałem, że to naprawdę będzie strzelane. Natomiast na samym końcu myślę, że ten konkurs rzutów karnych wszystko nam wynagrodził. Czekajcie na kulisy, które pojawią się wkrótce na moim kanale, a więc takie gdzieś obszerniejsze obrazki z tego meczu, jeżeli chodzi o kibicowanie, a także o boisko. Zachęcam oczywiście do subskrypcji kanału. Dzięki, pozdrawiam i do zobaczenia.